W czasie co prawda wakacyjnym, ale dotknął nas wszystkich kryzys spowodowany koronawirusem. I dlatego nasze zajęcia nie mogły się odbywać na dotychczasowych warunkach w sali audytoryjnej. Zbyt długi, bo aż kilkumiesięczny, począwszy od połowy marca, okres odosobnienia sprawił, że zarząd postanowił zorganizować serię spotkań z Państwem na czas wakacji od sierpnia do końca września za pomocą naszej strony internetowej, gdzie pod zakładką Wakacje z UTW w każdą środę będziecie mogli Państwo wysłuchać nowego wykładu z interesujących Was dziedzin. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy z Was dysponuje we własnym domu komputerem, niemniej jednak przy odrobinie inicjatywy skorzystać z tego urządzenia można za pomocą rodziny, przyjaciół, znajomych, a także za pomocą telefonu. Ufam, że wiedza, którą będziemy czerpać, spowoduje u nas przekonanie, że życie w trzecim wieku może być bardziej atrakcyjne niż w młodości. Jestem pewna, że te zdobyte wiadomości umożliwią nam przeżywanie tego czasu izolacji w sposób racjonalny i korzystny. Ważne jest to, że taki wykład będzie można obejrzeć w każdym dogodnym dla Państwa czasie. Pragnę też poinformować, że rozpoczęły się zajęcia z jogi, które odbywać się będą co wtorek od godziny 16:30 w Młodzieżowym Domu Kultury przy ulicy Harcerskiej. Oczywiście z zachowaniem reżimu sanitarnego, jaki nas wszystkich jeszcze obowiązuje. Nasza inicjatywa wymaga wykorzystania umiejętności cyfrowych, którymi nie zawsze jesteśmy na bieżąco, a zatem poproszę za chwilę pana Zbyszka Porębskiego, naszego wykładowcę z informatyki, o wstępny instruktaż. A potem z prawdziwą przyjemnością pragnę zaprosić Państwa na spotkanie z naszym dzisiejszym gościem, którym jest pan magister Marian Piegza. Kiedyś Adam Hanuszkiewicz powiedział, że starość jest kwestią wyboru. Jestem głęboko przeświadczona o tym, że świętochłowiccy seniorzy, zwłaszcza studenci UTW, nie wybiorą starości. Zapraszam.
Witam Państwa serdecznie. Aby móc skorzystać z tych nowoczesnych technologii, należy mieć dostęp do internetu. Można używać telefonu komórkowego, można używać komputera. Należałoby w przeglądarce internetowej wpisać UTW Świętochłowice, oczywiście bez polskich znaków, i podejrzewam, że na pierwszej pozycji powinna się pojawić strona Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Świętochłowicach. Na tej stronie, tak jak tutaj pani prezes powiedziała, pojawią się wakacje z UTW. Należy w ten link kliknąć i będą się systematycznie co tydzień około godziny 17 pojawiać nowe wykłady. Myślę, że nie jest to zbyt skomplikowane. Dodatkowo założyliśmy dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku Facebooka, czyli fanpage'a, którego pewnie niektórzy z Państwa już posiadają. Zachęcamy do tego, żeby polubić tę stronę. Na tej stronie również te wykłady się będą pojawiać. Instrukcja, jeszcze raz, wejść na stronę Google, wpisać UTW Świętochłowice i na stronie Uniwersytetu powinno się pojawić wakacje z UTW. Życzę miłego odbioru.